Siemano widzowie, jestem Leon, a dzisiaj dziwicie się pewnie dlatego, że tu mam nową postać Bonniego. Bo dzisiaj na odcinku będziemy próbować tą postać zagrać jakoś. No będziemy ją po prostu próbować. I od razu ta postać zyskała skina galaktycznego, jak się nazywa? Cesarzowa Bonnie. No i to jest taki kosmiczny skin. No i wypróbujmy sobie najpierw co za gadżety. Cukrowy szał. Szybkość ruchu i przeładowania Slide wzrasta o trzydzieści procent na pięć sekund ładunki. Znaczy drugi gadżet. Test zderzeniowy, zderzeniowy. Bonnie skacze do przodu, odrzucając wrogów i zadając trzysta obrażeń od uderzenia. No i pierwszy star power. Czarny proch. Zasięg wyrzutni gwiazd Bonnie, Bonnie wzrasta o trzydzieści sześć procent, a to jest ząb mądrości. Luźny ząb pęka po trafieniu zadając po trafieniu zadając dwadzieścia pięć procent dodatkowych obrażeń pobliskim wrogom. Najpierw to, no i ten gadżet. Wypróbujmy sobie na solo. Jak nie wiecie, jak to pobrać, to nie musicie. Po prostu pobierzcie sobie News Brawl, wpiszcie w Google, no i będziecie mieli od razu to. No i będziecie mogli mieć wszystkie postacie Bonniego i Janet, albo nie. Janet wypróbujemy w następnym odcinku. Bierze po tysiąc, o tu bierze już więcej życia, bierze normalnie po tysiąc sześćset coś pięćdziesiąt. Teraz po tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. No tam teraz była dzisiaj aktualizacja i wszyscy grają Janet dzisiaj. Czemu wszyscy gracie Janet? Rozwalicie jej te. Co ten gadżet robi? A, przecież wiedziałem. Ten gadżet do Janet, pomoc! Nie umiem jeszcze grać tą postacią. Ta Janet mnie rozwaliła. Akurat moja siostra. Plus pięć pucharów. Hmm, teraz weźmy sobie drugi gadżet. I drugi Star Power. Tych Star Powerów nie rozumiem. I wypróbujmy tego skina. Co to było w ogóle?
No. A, i nie pokazałem wam ulta, bo nie mogłem wam pokazać tego ulta, o nie. Nie wiecie, jaki to jest ult, ale tym ultem wyskakuję z tego i mam wtedy... Kurde, jak ja mam tego ulta uzbierać? Pójdę sobie stąd i uzbieram na kimś innym ulta. Może na tej tarze? Na tym nie zbieram ulta. Tam gdzieś jest. Tą tarę bym sobie chętnie tu dojechał, ale nie mogę. Ej, rozumiem ten Star Power. Jak rzucę w coś, to wtedy się rozbija. O, no, no, tam... O, widzicie, to też jest tam Bonnie, ale... No, ale, o, ja teraz też się wyrzuciłem. I go zabiłem jeszcze. O, co? Jak ona mnie zabiła? Tym skinem nam lepiej o wiele poszło. No, co, co? A, i dzisiaj jeszcze nie pokażę wam tylko tego, tego Boniego, tylko y, powiem wam nowe gadżety. Na przykład do Jackie jest nowy gadżet ten, taki. Nie wiem, jak go zrobić w sumie, bo ja jego próbowałem, ale nie umiem, bo, bo zginę zaraz. Więc mi się nie uda wam tego pokazać, jak, jak ten gadżet działa. No i te nowe to. Jak ktoś... Ale powiem wam, jak on ogólnie działa. On tak działa, że jak ktoś rozwali ścianę, to ja ją mogę odbudować. Jak stanę przy tym. Chyba. Nie rozumiem trochę tego gadżetu, bo jak tak zrobiłem, to chyba to nie działało, więc sobie tu. Ktoś jest w krzakach. A nie, nie ma. Dobra. Nieważne. Czemu oni chcą mnie bić? A, i do serca zostały... Ten jeden gadżet do serca został usunięty, a dodali dwa inne. Kurde, ten Surge mnie rozwali. Ja chciałem... No wiecie co. Ten Surge może przeskakiwać rzeczy, bo dodali tak, że Surge może sobie teraz przeskakiwać, tak no wiecie. No i tu Janet jest. Ktoś gdzieś rozwali jakąś ścianę? Czy może już rozwalił gdzieś?
Nie mogę nigdzie, brak celu. Piszę brak celu, bo nic nie ma rozwalonego tutaj. To jest złe. Niedobrze. Strasznie źle. Nikt tu nie rozwalił żadnej ściany. Jakaś Shelly albo coś. Nie pokażę wam, jak ten gadżet działa. No jeszcze niestety zabił mnie. Jeszcze raz spróbuję. Wam to jakoś po... Aha. Czemu mnie wywaliło? Słaby internet. Słaby. Słaby, ale jest. I dlaczego mnie wywaliło? Dziwne. Jeszcze raz spróbuję. Jeszcze raz spróbuję, ale ten gadżet już następny to wam pokażę, także nie w ogóle o co chodzi. To wam pokażę, bo jest gadżet do Amber i do Meg. Ten do Meg to ja już mam w prawdziwym Brawlu. Kurde, czemu ty mnie chcesz rozwalić? Zostaw mnie. <laughs> Ja sobie idę stąd. Gdzieś ktoś rozwalił jakąś ścianę. Halo, ktoś rozwalił ścianę? Kto tutaj postawił to? Czy znowu nikt tu nie będzie rozwalał ścian? Ktoś tu jest w krzakach? Nie. Dobra, nie chcę już tego gadżetu wam pokazywać, bo się nie da, bo nikt tu nie gra jakąś postacią, którą by mógł rozwalić ścianę, ale jak będę grał z kolegą, to wam to pokażę. Bo teraz nie ma szans, bo... No wiecie, no cóż. No cóż, jak tu nikt nie gra w ogóle jakąś postacią, która jak cokolwiek mogłaby rozwalić. Zostały teraz tylko dwóch Bonnie.
Przechodzimy do następnego gadżetu. <clears throat> Do Amber najpierw. No. Ten gadżet to jest takie coś. Tańczące płomienie. Amber tworzy szalejące wokół niej płomienie, trzy, które zadają pobliskim wrogom pięćset obrażeń od uderzenia przez pięć sekund. No i zobaczmy to. Ja już to widziałem, no ale wam pokażę. I ten gadżet to jest takie coś. Obok, obok koło niej są jeden taki ogień, ale jeden, niestety, to jest tylko jeden. Trzy razy można tego użyć. Bierze tylko pięćset życia, więc niedużo. No ale chyba coś tu jest niedopracowane, bo jak oglądałem film, to tam było, że to bierze tysiąc pięćset życia, a nie pięćset. Ale faktycznie tu brało pięćset, więc coś jest nie tak. A i te gadżety do Surge'a. Ten gadżet to jest takie coś, że jak, y, co, jak go klikacie, to macie pełną moc na Surge'u, ale to się kończy i macie pierwszą moc. Tego nie próbowałem, na dzisiejszym odcinku wam tego nie pokażę, jeszcze pokażę ten domek gadżet. To jest te, że Meg stawia jakby taką, można powiedzieć, takie, taki do Bu, jakby ten gadżet do Bu, który stawia swoją taką wieżyczkę, gdzie mu się ładuje ult, ale u Meg to jest inaczej, bo Meg jak jest na tym i kogoś bije, a jest na tym swojej wieżyczce, to ma, jak uderzy dwa razy kogoś, to ma ulta od razu i może wejść do swojego Meg. No i teraz nie wejdę, bo muszę wejść w sumie, to po co ja to zrobiłem. To poczekamy, aż zginę z tym. Mm. To zajmie raczej długo. Jak będę czekał, aż zginę, to przypadkiem mogę zabić tego bota. Nieważne, jak go zabiję i tyle. Kiedy ja zginę? Kiedy ja zginę? Szybciej, ginę. Gin ty, Megu. Ale widzieliście się, się tak trochę długo ładował ten ult tej Meg. No ale zobaczycie, jak szybko się naładuje dzięki temu gadżetu. No już ginę. Szybko, ginę. O, i popatrzcie. Wtedy to było na chyba cztery ciosy. A teraz?
To jest chyba... Nie wiem, czy coś się zmieniło z tym gadżetem. Ten gadżet chyba nic nie robi. Nie rozumiem tego gadżetu chyba. Więc wam nie pokażę. Bo jak ja to używałem, to działał. Ale teraz to mi nie działa. To dziwne. No i to jest ta nowa postać. Janet oczywiście. Janet zwykła i Walkiria Janet. Wypróbujemy ją oczywiście sobie w następnym odcinku i ten gadżet do Jackie chyba nie wiem, kiedy go wypróbujemy. Chyba w ogóle go nie będziemy próbować, bo w sumie nie wiem. Kupuję tych widzowie, popatrzcie, co tu się wyprawia. Na koniec odcinka takie rzeczy robię. Dobra, koniec odcinka. Pa!